Umiłowani bracia, umiłowane siostry, tylko Bóg jest naszym najsolidniejszym oparciem i nadzieją na tym świecie. Boże, gdy wzywamy Ciebie, w swej dobroci przyjmij hołdy pokornej modlitwy. Nieustannie zlewaj na nas strumień swojej łaski. Boże, ufamy Tobie, że wysłuchasz nasze prośby. Wszystkim, czego nam udzielisz, będziemy się cieszyć razem z wybranymi w raju, który nam otworzysz. Ojcu z Synem oraz Duchem, Bogu Najwyższemu. Cześć i chwała niechaj będzie i teraz, i zawsze, bo uczynił nas przybytkiem swojej obecności. Witajcie, kochani, na wspólnej wieczornej modlitwie. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wszechmogący Boże, przychodzimy do Ciebie z nadzieją i szukamy Twojej siły i pocieszenia. W tym świecie pełnym wyzwań i presji czujemy zmartwienia i ból w naszych sercach. Wierzymy jednak, że Ty jesteś źródłem wszelkiej nadziei i że w Tobie znajdujemy prawdziwe pocieszenie i siłę. Panie, oddaję Ci całego siebie. Proszę, prowadź mnie do końca mego życia i pozwól mi dostąpić Bożego Królestwa. Amen. Duchu Święty, przyjdź do mego serca. Boże żywy, mocą swoją świętą, pociągnij me serce ku sobie, pociągnij me serce ku sobie. Racz mi udzielić daru roztropnej miłości razem ze świętą bojaźnią.
Zachowaj mnie od wszelkiej złej myśli. Niech miłość Twoja będzie mi żarem i światłem. Duchu Święty, Duchu Święty, przyjdź do mego serca. Duchu Święty, Duchu Święty, przyjdź do mego serca. Kochani, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Duchu Święty, pozostań z nami na zawsze. Oddychaj we mnie, Duchu Święty, abym święcie myślał. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Bracie, siostro, zostań z Ojcem Niebieskim, Jezusem Chrystusem i Duchem Świętym. O Najświętsze Serce Boże, króluj, króluj, króluj nam. Duchu Święty, Dawco daru mądrości, oświecaj mnie, oświecaj mnie. Duchu Święty, Dawco daru pobożności, uświęcaj mnie, uświęcaj mnie. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, dokonaj cudu przemiany mego serca, abym się stał podobny do Chrystusa. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, Duchu Święty, Dawco daru mądrości, oświecaj mnie, oświecaj mnie, oświecaj mnie, Duchu Święty.
Amen.